Ciekawe, co tam jest. Fu, czy to brokuły? To obrzydliwe. Nienawidzę brokułów. Tak, dziewczyny, macie pecha. W dodatku są zamrożone. I niby jak ja mam to zjeść? Dobra, chociaż spróbuję. Auć, jakie to twarde. Emma, uważaj. Stracisz w ten sposób zęby. Skoro nie da się tego ugryźć, to podzielę to na kawałki. Okej, udało się. Jedzenie ich w ten sposób będzie o wiele wygodniejsze. Nie jest źle. Lód zabija ten okropny smak. Mary, teraz ty. Dobra. Moje brokuły są naprawdę gorące. Najpierw muszę je nieco ostudzić. Gotowe, teraz mogę je jeść. Fuj, są naprawdę obrzydliwe. Wierzę ci. Ale musisz je wszystkie skończyć. Nie, to mnie przerasta. Lucy, trzymaj, to twoja, a ta, Zak, jest dla ciebie, a ta będzie moja. Super szczęściara ze mnie, będę miała gorący posiłek. A ja w ogóle nie mam jedzenia, to niesprawiedliwe. A ja dostanę mrożonki, mam nadzieję, że to będą lody. Zak, nie martw się, uda ci się następnym razem. Wow, arbuz dopiero co zszedł z grilla. Auć, jest bardzo gorący. Mój wręcz przeciwnie, jest pokryty lodem. Niezniszczalna lodowa zbroja. Jill, zaczynaj. Dobrze, ale najpierw zmierzę mu temperaturę. O, ma co najmniej 100 stopni. Muszę go jakoś schłodzić, wiem. Pomoże mi w tym mini wentylator. Mam nadzieję, że da radę. Hurra, to działa! Arbuz stygnie. Super, idealnie. Jill, skup się, najpierw zajmij się arbuzem. Dobra. Zadziałało. Nie jest już tak gorący. Czas spróbować. Jill, odłóż nóż. Nie martw się, tylko pokroję arbuza. Idealny plasterek gotowy. Wygląda apetycznie i pięknie pachnie. Ciekawe, jak smakuje. O nie, to jakaś ohyda. Gorący arbuz to najgorsze połączenie na świecie. Pozbądź się go. Spadaj stąd. Lucy, teraz ty. Najpierw muszę się pozbyć tego lodu. Może uda mi się go zlizać. Nie, to jest bez sensu. Lucy, wiem, jak ci pomóc. Proszę bardzo. Co? Ona zaraz wybuchnie. Nie, jest twoja. Zabierzcie to. Nie chcę tego. Jill, no to ty trzymaj. Nie potrzebuję tego. Zak, zabierz to. Schowajmy się.
Czysto. Co? Gdzie jest mój arbuz? Co się z nim stało? Eksplodował! Zak, wszystko przez ciebie! Daj spokój, nieźle się rozleciał. Sprawdzamy? Nic nie mam. Ja też mam pecha, mrożone smakołyki. Przynajmniej coś masz. Masz rację. Muszę spróbować. Auć, są takie twarde. Można sobie połamać zęby. Nie, nie będę ryzykować. A ja wręcz przeciwnie, mam pyszny smakołyk, który jest zbyt gorący. Parzy. Wiem, schłodzę to za pomocą wentylatora. Emma, przestań, jest zimno. Tak, my tu już zamarzamy. Wyłącz to. Ale schłodziłam moje pyszne smakołyki, a teraz mogę cieszyć się ich smakiem. Ty jak zwykle myślisz tylko o sobie. Mam pomysł. Podziel się ze swoją przyjaciółką, prawda? Co? To wszystko jest moje. Nie wiedziałam, że jesteś taka chciwa. Mama z górki, a co ja zrobię z tym lodem? Auć. Ta jest moja, a ta moja. No to ja wezmę tę. Mam farta, zjem gorący posiłek. Ja nie mam tyle szczęścia. Dostanę zimne jedzenie. Najważniejsze to nie zamarznąć. To niesprawiedliwe, będę głodna. Nie martw się, następnym razem nam się poszczęści. No i gdzie jest nasze jedzenie? Jak długo jeszcze będziemy czekać? Skąd dobiega ten dźwięk? Uważaj! To Coca-Cola! Auć, jest gorąca! Zak, uważaj! Wow, jest cała pokryta lodem! Jak zamierzasz to wypić? To śnieg! Zak, z tobą tak zawsze. Czy ja też mogę dostać kolę, proszę? Najwyraźniej nie. Jill, ty zaczynasz. Chętnie. Auć, to parzy. Moje biedne ręce. Ostrożnie. Wiem, jak to otworzyć. Na pewno nie poparzę się w rękawicy kuchennej. Wyglądasz jak prawdziwy mechanik. Gotowe. Teraz mogę pić. Gdzie się podziała moja słomka? Jest. Poparzyłam sobie usta. Ostrożnie, zaraz ci ulży. Potrzebuję czegoś zimnego. Idealnie. Oddaj, to moje.
Spróbujmy, jak smakuje mrożona kola. O nie! Zak, przestań! To nie ja, to ona sama! Jestem cała w coli. Koniec? Wszystko pod kontrolą? O nie, zostało tylko na dnie. Możesz być bardziej ostrożny. Tak. Podnosimy klosze. Mam ochotę na coś pysznego. Sprawdźmy. Nie, dlaczego mam takiego pecha? Jupi, to jogurt. U mnie też. Zaczynam. Ojej, jest taki ciepły. Ochyda. A mój wręcz przeciwnie, zamrożony. Nie mogę nawet wyjąć łyżki. I jak mam go zjeść? Andy, dzięki, jesteś prawdziwym przyjacielem. Dzięki temu jogurt nie jest aż tak gorący. Mam pomysł. Co ona znowu kombinuje? Wiem, jak zrobić z mrożonego jogurtu lody. Kluczem jest pozbycie się opakowania. I jednym ruchem ręki wyciągamy jogurt. Proszę bardzo. Teraz mam lody. Pyszności. To niesamowite. Tak, od tej pory zawsze będę zamrażać jogurt. Mary, a ty dokończ swój. Nie chcę. Ja też chcę jogurtowe lody. Wiem. Spróbuj pić swój jogurt jak smoothie. Nie uważam, żeby to był dobry pomysł. Spójrz, mam nawet dodatki. Andy, dzięki, to takie słodkie. Dla ciebie wszystko. Spróbuj. Masz rację. Smakuje o wiele lepiej. Super. Pyszne. Cieszę się, że ci się podoba. Gotowe? Zaczynamy. Wyciągnijcie karty.
Okay.
Ta jest moja, a ta moja. Sprawdzamy. Co? Mam mrożoną rybę?
What?
Fuj, nienawidzę ryb. Okropnie pachnie. Mam szczęście, że nic nie mam. Zak, zaczynaj. Nie, tylko nie ryba. Wiem.
Okay.
Lucy, zagrajmy w papier i nożyce. Kto przegra, zaczyna pierwszy. Dobra. Wygrałem, Lucy, zaczynaj. To niesprawiedliwe, oszukiwałeś. Jak mam to jeść? To jakaś bryła lodu. Uważajcie, w waszą stronę płynie rybka. Fu, zabierz to ode mnie. Dobra, spróbuję. Aha, nie moje zęby.
Zaraz to naprawię. Gotowe, dużo lepiej. Wystraszyłaś nas. Nie da się tego ugryźć, więc spróbuję polizać. Okropna ryba, to jakaś zgnilizna. Nie chcę tego jeść. Zak, teraz ty. O nie, wygląda okropnie. Patrzcie. Ugryzła mnie w palec. A, zaraz się z nią rozprawię. Jest taka gorąca. Jill, trzymaj. Parzy, zabierzcie ją ode mnie. Ojej, dokąd ona odleciała? Fuj, co to za obrzydliwość. Zabierajcie to z powrotem. To jakaś klątwa. Ryba wróciła. Trzeba będzie ją zjeść. Dobra, spróbuję. O, to jest całkiem dobre. Ktoś chce spróbować? Nie, nie ma mowy.
Dzień dobry wszystkim. Tu jest tak ciepło. Nie na darmo zamykam okno na noc. Czas na śniadanie. Suzy, czas wstawać. Już? Cześć, Emma. Dzięki za obudzenie mnie. Dzień dobry. Oj, przepraszam, jestem taka niezręczna. Co mam teraz zrobić? Jestem cały mokry. Nie martw się, już wymyśliłam, jak to naprawić. W ciągu kilku sekund zapomnisz o mokrej plamie. Jesteś bardzo ładna. Aj, jak boli! Boli? Ojej, proszę, wybacz mi, nie chciałam. Nikt mnie jeszcze tak nie poparzył. Ale ze mnie nie zdara. Nareszcie obiad, co za pyszności. Pielmieni. Nie mogę sobie wyobrazić, jak można je jeść na ciepło. Smakują dobrze tylko wtedy, gdy są zamrożone. Pielmieni są zawsze pyszne. Smacznego! Jak miło. Najlepszy dzień wolny od pracy to leżenie w wannie i relaksowanie się. Tylko troszeczkę zgłodniałam. Dobrze, że mam tu makaron i parówki. Muszę je tylko ugotować. I mogę zrobić to w mojej wannie. Czuję, że to będzie pyszne. Muszę tylko dodać sos, aby było jeszcze lepsze.
Nigdy nie można mieć za dużo tabasco. Nic nie smakuje lepiej niż parówki z sosem. No to smacznego. Pyszności. Czas na kąpiel. Oj, jaka gorąca woda. Przydałoby się troszeczkę lodu. To jest temperatura, którą lubię. Mogę się wykąpać. Moje pingwiny mają prawdziwe lodowce i temperatura jest taka jak na lodowych krach. Dlatego im się tak podoba. Chcę zjeść coś pysznego. Na przykład domowej roboty lody z soku pomarańczowego. To takie fajne, kiedy możesz wykorzystać swoje moce, aby w mgnieniu oka przygotować taki przysmak. Gotowe. Panie pingwinie, może ma pan ochotę na loda? Ojej, jestem taka ładna. Muszę zakręcić tylko loki. Mogę to zrobić palcami. To bezpieczne dla włosów i bardzo wygodne. W podróży nie potrzebuję lokówek i tak jestem najładniejsza. Rewelacja. Muszę jak najszybciej wysuszyć włosy. Zimny tryb w każdej suszarce do włosów jest do tego idealny. No pięknie. Suzy, musimy wyprasować ciuchy przed imprezą. Tak, włącz żelazko. Co je włączać, skoro mam rękę? Nie marnuję energii elektrycznej, ale nadal mogę prasować. To takie poręczne. Tylko nie przesadzaj jak ostatnio, bo znowu trzeba będzie wyrzucić koszulkę. Ojej, Suzy, wykrakałaś! Czasami nie potrafię kontrolować swoich mocy. Nie martw się, masz mnóstwo takich koszulek. Dobra, to nic takiego. Teraz ty możesz prasować. Mam swoją własną metodę. Będę prasować lodowym żelazkiem.
To o wiele wygodniejsze i bezpieczniejsze. Tylko coś nie prasuje. Może nie jest wystarczająco zimne. Biedna Suzy, w dzieciństwie też tak się do wszystkiego kleiłam. Trzeba być ostrożnym. Uwielbiam herbatę z cytryną. Wystarczy ukroić kawałek. Ojej, to boli! Musiałam zbyt dobrze naostrzyć nóż. Emma, dlaczego płaczesz? Skaleczyłam się. Czy to powód do płaczu? Szybko zatamuję krwawienie, nie martw się. Zrobione. Teraz nie będzie bolało. Teraz mój palec jest lodowaty, nawet go nie czuję. Ojej, no to lecę. Ciekawe, co będzie dalej. Jeszcze jak? Wow, co za zwrot akcji. Aj, co robisz? Oparzyłaś mnie! Przepraszam, chciałam tylko podtrzymać cię za rękę. Proszę, ta rękawica uchronić się przed moją gorącą dłonią. O, to straszne! Ale fajnie, co za porywająca muzyka. Zgadza się. Dobrze, że w końcu udało nam się dotrzeć na imprezę. Dokładnie. Jess, co z tobą? Jak się tam dostałaś? Jestem za gorąca na tę podłogę. Ale nie martwcie się, zaraz wrócę. Bez paniki. Można kontynuować imprezę. Quentin, włącz muzykę. Jak tu fajnie. To dziwne. Nie mogę się ruszyć. Ja też nie. I ja. Ojej, wybaczcie mi, proszę. To wszystko moja zimna moc. Abyście się nie nudzili, gdy podłoga się rozgrzewa, pokażę wam coś fajnego. Umiem zrobić wspaniałe triki na łyżwach. Ojej, naprawdę super.
You don't see that every day.
A nie mówiłam? Lili, wyglądasz niesamowicie. Dziękuję, dziękuję. Quentin jest taki przystojny. Ja pierwsza miałam na niego oko. Co? On jest mój.
To się jeszcze okaże. Cześć, Quentin. Co robisz? Może potańczymy? Czemu nie? Nie wiedziałam, że tak dobrze tańczysz.
Okay.
Lili, wstydź się! Zamroziłaś takiego przystojniaka. Co on by beze mnie zrobił? Stop, to mnie boli! A!
No, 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 no!
Dokąd się wybierasz? Kurczę, wracaj! Lili, chyba będziemy musiały zatańczyć razem. Męczy mnie to pisanie. Czas na małą przekąskę. Dobrze, że wzięłam z domu pianki marshmallow. Powinnam się nimi podzielić z Suzy. Zgadnij, w której ręce mam piankę. Dobra, w prawej. Zgadza się. Oj, dzięki, ale nie skorzystam z tej propozycji. Kurczę, zapomniałam, że pianki topią się od ciepła. Jakie pyszne lody. Jedz je ostrożnie, to przez te lody boli mnie teraz gardło. Co? Nie słyszałam o tym. Może jednak zjesz? Nie, dziękuję. I tak bez nich jest mi niedobrze. Chociaż? Dobra. Pokażę ci sztuczkę. Dzięki mojej mocy lody zamienią się w ciepłe mleko. To błyskawicznie wyleczy mój ból gardła.
Wow.
Ekstra! Cieszę się, że moje lody są tak przydatne. Na zdrowie, Emma. W tym pięknym dniu pragniemy złożyć urodzinowe życzenia Suzy i Emmie i podarować im pyszny tort. Zanim zdmuchniecie świeczki, pomyślcie życzenie. Dobra. Już, można dmuchać świeczki? I ja, czyli też mogę dmuchać. Ups, wydaje mi się, że moje moce grają przeciwko mnie. Wiem, co robić. Dmuchajcie w tym samym czasie, wtedy będzie sprawiedliwie. Dobra.
Chciałam zostać przyjaciółką Suzy na całe życie. Emma, nie uwierzysz, ale ja też chciałam być zawsze twoją przyjaciółką. Bo jesteśmy dla siebie stworzone.
Dzień dobry, świecie. Lodowa Suzy jest znowu z wami. Jak ja uwielbiam moje łóżeczko. Jest takie przytulne i zimne. Każdy poranek jest taki orzeźwiający. To naprawdę będzie dobry dzień. Witajcie wszyscy, ognista Emma się obudziła. Nadszedł czas, aby rozgrzać stopy na węgielkach. Gorące dzień dobry dla wszystkich. Ranek zaczyna się od szklanki coli. Uwielbiam, gdy jest zimna. Ej, powiedziałam zimna, a nie lodowata. Nie szkodzi. Wiem, zrobię z tego kulkę śnieżną. Emma, łap prezent. A, co ty zrobiłaś? Jestem cała mokra. Zaraz oberwiesz. Jeśli tak bardzo lubisz śnieg, no to masz. Dlaczego to zrobiłaś? Teraz wszystko jest w śniegu. Ponowne odśnieżanie zajmie mi pół dnia. Ja też będę musiała posprzątać po rozlanej coli, a więc to twoja wina. Gdzie są nasze prezenty? No właśnie, gdzie są smakołyki? O, chyba coś tu leci. Wow, to czerwone popity. Czy to nie jest prawdziwe szczęście? Spójrz, jakich dużo, to będzie niezła zabawa. Nie, szczęściem jest, gdy popity są zatopione w bryłce lodu. To naprawdę super. Zobacz, jakie są fajne. Moje i tak są lepsze. Są ciepłe, co sprawia, że są miłe w dotyku. Dlatego bawienie się nimi jest przyjemniejsze. To dziwne, skąd się wzięła ta galaretka? O nie, to są popity! Dzięki moim mocom zamieniły się w tę obrzydliwą masę. Dobrze ci tak. Nie trzeba było się tak nimi chwalić. Z moimi popitami wszystko okej. Muszę je tylko jakoś wyjąć z lodu. Zamierzam to zrobić za pomocą zwykłego kija baseballowego. Właśnie w ten sposób. I po głupim lodzie.
All right, all right, all right.
Ostrożnie! Lód jest twardy i pryska mi prosto w twarz. Jesteś po prostu zazdrosna, bo ja mam popit, a ty już nie. Spójrz, jakie to jest relaksujące.
Cool!
No to może podzielisz się nimi z przyjaciółką? Ręce precz od moich zabawek! Ale jesteś! Czas na zimną kąpiel. Nic nie działa tak kojąco jak lodowata woda. Ojej, dlaczego jest taka gorąca? Kto to zrobił? Chyba zapomniałam zakręcić kran. Ale to nic nie szkodzi. Byłam w stanie wytrzymać nie tylko taką temperaturę. Suzy poradzi sobie z tą wodą w 2 sekundy.
No, myślę, że teraz jest okej. Ale super, czuję się, jakbym relaksowała się w zimnym koktajlu. To niesamowite. O nie, dopiero co się cieszyłam, a teraz telefon wpadł mi do wody. Czasami nie przepadam za lodem. No i co mam z tym teraz zrobić? W tej chwili najbardziej chciałabym wygrzać się w tej wannie. Ale dlaczego ta woda jest taka zimna? To nie tak miało być. Ten stan rzeczy należy pilnie naprawić. Myślę, że moje gorące moce wystarczą. Niech lód zamieni się we wrzącą wodę. Właśnie tak. Teraz będzie idealnie. Taka gorąca woda sprawia, że od razu się relaksuję. Nie ma lepszego odpoczynku niż leżenie we wrzącej wodzie. A wiecie, co jeszcze można zrobić z gorącą wodą? Zamienić ją w kakao. Najważniejsze, żeby na niczym nie oszczędzać. Kakao nigdy za dużo.
No.
No to będzie idealna porcja. Wysypię wszystko, co do ostatniego okruszka. Gotowe. Co by tu jeszcze wymyśleć? Wiem! Doskonałym dodatkiem będą pianki marshmallow. Uwielbiam je. Nie ma nic lepszego niż leżenie w wannie wypełnionej kakao i piankami marshmallow. To jest najlepszy dzień w moim życiu. Jest nie tylko niesamowity, ale i bardzo pyszny. Jestem taka szczęśliwa. Marzyłam o tym od dawna. Wow! Ostry makaron! Uwielbiam go! Ale makaron z kostkami lodu jest o wiele fajniejszy. Tylko spójrz. Nie, nie jest. Nic tak nie rozgrzeje jak ostra czerwona papryczka. Spójrz, mój makaron jest taki ognisty, że topi nawet pałeczki. To super! Super? Jak niby będziesz to jadła? Pałeczki służą przecież do jedzenia. Niekoniecznie. Można zjeść makaron prosto z pudełka. A co z manierami? Przynajmniej teraz mam śmieszne wąsy, spójrz. Chociaż lepiej ten kawałek też zjem. Zabieraj to! Skoro skończyłaś, to teraz moja kolej na spróbowanie makaronu. Dobrze, że umiem jeść pałeczkami, a nie z wiaderka jak neandertalczyk. To dziwne, ale pałeczki chyba utknęły. Co się stało? Ojej! No i jak? Dobry makaronik?
Jestem z powrotem. Ojej, mam teraz lody makaronowe. Co może być fajniejszego? Są pyszne. Zaraz zepsuję ci twoją idyllę i pozbędę się ich. Co ty zrobiłaś? To był taki świetny przysmak. Lody makaronowe. Teraz to już tylko makaron. Chociaż może przyda mi się w takiej wersji. Przepraszam, nie chciałam. Chociaż nie, chciałam. No to masz, poczęstuj się, smacznego. Suzy, Emma, przyniosłam wam wasze koktajle. Specjalnie dla was. Zimny dla Suzy, ciepły dla Emmy. Mam nadzieję, że wam się spodobają. Kate jest taka miła. Zgadzam się. No to spróbujmy. Ojej, to boli! Dlaczego to jest takie gorące? Nie denerwuj się tak, uspokój się. Jak można się nie denerwować, kiedy przenoszą ci coś takiego? Najbardziej na świecie nienawidzę wszystkiego, co jest gorące. Czy tak trudno o tym pamiętać? No już nie smuć się. Teraz moja kolej na spróbowanie koktajlu. Kurczę, ale z jakiegoś powodu nie mogę go oderwać od stołu. To bardzo dziwne. Ojej! Kate, co ty zrobiłaś? Zaraz ci tu urządzę gorące przyjęcie. Pożałujesz tego. Ojej, ty też nie powinnaś się tak złościć. To źle działa na czujnik dymu. Zaraz tu będzie padać, wiejmy. Czemu to mnie spotyka? Ja tylko przypadkowo pomyliłam kubki.